Alan Kwieciński, jesteśmy w WCA, Warszawskie Centrum Atletyki, wizyta, sparingi, widziałem Alan, dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry, witam serdecznie, siemano wszystkim.
Na sparingi przyjechałeś, tak?
Po dłuższej przerwie, tak, jestem z powrotem. Głowa się odblokowała, już powoli się odblokowuje, więc jest dobrze. Nawet w końcu wchodzę na obroty.
Widziałem, że wagowo dość sporo ważysz chyba w tej chwili, ponad 80?
83 kilo, 84, więc ja mówię, ja dopiero szedłem w trening, więc ja też miałem taką przerwę, gdzie trenowałem w kratkę, więc ta waga też trochę podeszła. Też sam chyba sam widziałeś, że biorałem sobie specjalnie właśnie zawodników troszkę cięższych od siebie, więc mówię, no potem wiadomo, zbiję tą wagę tak do 7,7 sobie zrobię, bo coś się szykuje pod koniec roku, więc wolę robić ciężkimi, potem wiadomo, mieć troszkę łatwiej z lżejszymi.
Wrócimy do tego, co się szykuje, ale zapytam cię, jak ci się dzisiaj sparowało z chłopakami tutaj. To jest pierwszy taki sparing po przerwie już?
Nie, drugi sparring, w tamtą środę też byłem, więc mówię, to jest drugi sparring.
Ciężko jest przystosować się, wrócić do tego rytmu?
No troszkę ciężko, no wiadomo, no, gdzieś tam jeszcze z tyłu głowy siedzi to wszystko, ta cała sytuacja, co się tam u mnie w życiu wydarzyło, ale mówię, już jest dobrze, już jest naprawdę dobrze. Gadam sobie fajnie, fajne rozmowy prowadzę sobie raz w tygodniu z Izu, z którego bardzo pozdrawiam. Izu mi fajnie tam też fajnie tłumaczy, więc mówię, no, wszystko zmierza ku dobrym kierunku.
Też przeszedł piekło w życiu.
No dlatego żeśmy się złapali, dlatego gadamy sobie, więc też jakoś mi to głowę próbuje mi też ułożyć, nie?
Byłeś na ostatniej gali FAME MMA 7. Jakieś rozmowy? To była taka kurtuazyjna wizyta ze względu na to, że to są twoi koledzy, przyjaciele i tak dalej, Wojtek Gola, no całe towarzystwo, które tam jest, no i też byłeś częścią tego przedsięwzięcia do tej pory.
Tak, no szczególnie byłem popatrzeć, jak się spisuje Arek, bo mówię, no też nie omieszkam, też mówię, gadaliśmy ostatnio, gdzieś tam nasze drogi się przecięły, pogadaliśmy sobie, żeśmy tam powyjaśniali parę spraw. Obiecaliśmy sobie rewanż, nawet w ostatni weekend żeśmy się spotkali, obiecaliśmy sobie rewanż, więc mówię, no czekać tylko aż będziemy gotowi obydwoje z powrotem. To po pierwsze, no po drugie też jakieś plany są na kolejne gale, więc mówię, no ale byłem głównie sobie popatrzeć, jak chłopaki się tam biją.
Tyburski cię zaskoczył, bo trzeba przyznać, że to, co ty miałeś fizycznie, jeśli chodzi o Arka wcześniej, a z kolei Tyburski dokładnie podobne gabaryty wrzucił w stosunku do Arka i Arek też miał bardzo ciężko tutaj ze względu na te potężne gabaryty Tyburskiego, tak, bo trzeba przyznać, że chłopak ma zasięg, no i też dobrze się rusza.
No ma zasięg, no Tybori zrobił to samo, co ja miałem zrobić, więc mówię, no dobrze mu to wyszło, ja fajnie zacząłem z Arkiem walkę, kiepsko ją skończyłem, więc mówię, no kwestia tylko odblokowania głowy, moja głowa była gdzieś tam w siódmym niebie, jak to się mówi, ja nie myślałem w ogóle o walce, gdzieś byłem strasznie rozkojarzony.
<laughs> Więc mówię, no <laughs> kwestia tylko wszystko sobie układania w głowie, więc mówię, no kwestia, oby tylko teraz wszystko to ruszyło z miejsca.
Mentalnie pomaga ci Izu, a fizycznie i te wszystkie aspekty treningowe. Sam będziesz ustalał mniej więcej, co trzeba zrobić, bo jesteś doświadczonym zawodnikiem, wiesz na każdym etapie, co trzeba zrobić, co można jeszcze tutaj spróbować poprawić ewentualnie w warsztacie, w jakichś rzeczach, które są związane między innymi z tym, żeby poprawić, załóżmy, stójkę. Trudno już by było cokolwiek więcej wyciągnąć, ale przynajmniej te parterowe elementy, bo rozumiem, że walka jest walką MMA. Nie do końca, tak?
No jest, nie do końca będzie, na razie są rozmowy.
Aha. Aha.
Chciałbym, żeby to było właśnie w K1, ale mówię, jeżeli chodzi o stójkę, zawsze jest coś do poprawy. Zawsze jest coś do poprawy, to nieraz mi ręka tam gdzieś opadnie, chociaż już trzymam, cały czas się skupiam, żeby ta prawa ręka nie opadała i cały czas była w górze. Rzadko kiedy naprawdę mi opadnie już ta ręka. Więc mówię, cały czas jest coś w stójce do poprawy, ale mówię, teraz się bardziej skupiam na wydolności i na motoryce. Jestem szybki, ale wiem, że jeszcze mogę to bardziej poprawić i przede wszystkim buduję teraz maksymalną siłę, nie? Teraz jestem na akurat budowaniu siły, więc chcę akurat ten aspekt poprawić, bo wiem, co mi sprawiło trudność w ostatniej walce.
Kategoria wagowa to?
No nie całe, na pewno nie będzie tego powyżej 80 kg, więc na pewno to będzie poniżej 80.
Jakiś limit taki wygodny dla ciebie będzie można ustalić, że na przykład będzie to załóżmy 77 kg, to co jest załóżmy w kickboxingu lub w MMA, ta kategoria, która się teraz gdzieś wyłoniła, bo już 75 to chyba jest poza twoim zasięgiem na razie, tak?
Nie, ja czemu nie? Ja chcę po nowym roku bić do 70 kg nawet. Więc no tak, no wiesz, ja zbijałem po 15 kg, więc ja nawet potrafię, mój rekord jest chyba zbicie 15 kg w 5 tygodni, więc to nie jest jakiś tam, wiesz, wysoki szczebel do przeskoczenia, więc mówię, no teraz na chwilę obecną skupiam się na wagę 77 kg, bo w tej kategorii czuję się najlepiej.
Tak? Wymarzony rywal na przykład, to rozumiem, że byłaby to organizacja FAME MMA, jeśli już powiedzmy jesteś tam, jesteś częścią i dobrze się tam czujesz. Natomiast rywal wymarzony taki z tych, którzy już walczyli, czy raczej ktoś nowy? Chciałbyś oczywiście.
Fajną walkę dałbym na pewno z Pająkiem. Tylko że mówię, dałbym fajną walkę z nim w K1. To jest taki fajny rywal dla mnie. Moim celem jest na dzień dzisiejszy jest Arek, nie? Moim celem jest na dzień dzisiejszy Arek. Mam coś do udowodnienia, mimo tego, żeśmy się tam, mówię, podaliśmy sobie rękę, pogodziliśmy się, ale powiedzieliśmy sobie, że dwójkę musimy zrobić. Musimy to zrobić, bo musimy.
Ale już teraz?
Nie, teraz jeszcze nie. Teraz
No właśnie, o tym pomyślałem, że teraz by było troszkę bez sensu brać ten pojedynek, bo obaj musicie gdzieś coś udowodnić, a Piotr Pająk, ciekawa opcja.
on jest po porażce. Tak. On jest po porażce, Arek, ja jestem po porażce, ale mówię, to jest jeszcze trochę odległy temat, ale mówię, no są jakieś tam propozycje, są jakieś nazwiska.
A Piotrek Pająk wyraził zgodę na przykład na to, żeby walczyć. Czy pytałeś w ogóle gdzieś, by pojawiła się taka informacja?
No gdzieś tam jest słuchy mi się obiły, jak się o uszy.
Że wziąłby walkę, tak?
Tak, że coś takiego może być, no zobaczymy, nie?
To co, ja czekam w takim razie, Alan, na to, żeby gdzieś tutaj taka informacja poszła. Bardzo się cieszę, że mogłem cię tutaj zobaczyć. Mam nadzieję, że w następną środę się też gdzieś spotkamy i zobaczymy tutaj.
Fajnie, ja też się cieszę. Następną środę z powrotem się widzimy i mam nadzieję, że dłużej pogadamy, bo teraz jestem bardzo głodny, jestem po trasie, o 5 rano wstałem, od razu z trasy tutaj na sparingi, więc jestem bardzo głodny, wybaczcie mi bardzo serdecznie, ale za środę sobie pogadamy dłużej.
Dobra, w sobotę, w środę jesteśmy umówieni.
Okej? Tak, dziękuję bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Alan Kwieciński, dziękuję.